You want me to change.
Ta stylizacja Agnieszki to stylizacja wieczorowa. Do stylizacji wieczorowej wybrałam sukienkę w pięknym, przygaszonym odcieniu fioletu, który ma w sobie bardzo dużo szarości, co świetnie pasuje do typu kolorystycznego Agnieszki. Jeśli zaś chodzi o krój tej sukienki, no to jak zawsze, podwinięte rękawki na wysokość talii zbudowały talię, ale dodatkowo ta sukienka jest zakładana kopertowo, jest przekładana. Przez to zawiązanie w talii, ta talia tak jakby powstała, jest bardziej widoczna, zbudowaliśmy po prostu to wcięcie w talii, którego Agnieszka po prostu normalnie nie ma. Fajne marszczenia, które powstały na sukience, dodały objętości w sylwetce, dodatkowo lekko błyszczący materiał, który także dodaje objętości i ta sylwetka już wygląda na taką bardziej kobiecą. Jeśli zaś chodzi o dodatki, to postawiłyśmy na bardziej takie srebrne buty, znowu srebrny zegarek i kolczyki, które miały w sobie odrobinę fioletowego i różowego koloru, co świetnie uzupełniało kolor sukienki. Dodatkowo sukienka, mimo tego, że ma dosyć duży dekolt, to miała kieszeń, delikatną kieszeń na biuście, co pozwoliło na optyczne powiększenie biustu. Jeśli zaś chodzi o fryzurę Agnieszki, no to oczywiście była koloryzacja dopasowana do jej typu kolorystycznego, czyli chłodne blondy, koloryzacja niejednolita, no i makijaż w zgaszonych różach.